Hello, witam wszystkich, jestem Mary ze Stowarzyszenia Lux Noctis i za moment wyłonię zwycięzcę naszego konkursu, w którym nagrodą są słuchawki firmy eblue. Nasz konkurs cieszył się dużym zainteresowaniem, jednak po sprawdzeniu, czy wszystkie wymagania zostały spełnione, a były to udostępnienie naszej strony, udostępnienie posta, polajkowanie go, polajkowanie strony i wpisanie komentarza pod postem. Do dalszej części zakwalifikowało się 20 osób. Zanim jednak przejdę do losowania, chciałabym poruszyć parę ważnych kwestii odnośnie naszego stowarzyszenia. Po pierwsze, cały czas szukamy nowych sponsorów. Jeżeli są Państwo zainteresowani wsparciem nas, prosimy o kontakt telefoniczny lub mailowy. Po drugie, poszukujemy firmy remontowo-budowlanej, która podjęłaby się drobnego remontu naszej siedziby. Oczywiście na zasadach sponsoringu lub reklamy. Po trzecie, to jest taka fajna wiadomość, zachęcamy do podawania nam pomysłów w ramach mini turniejów. Tutaj macie link do naszego fanpage'u. Te mini turnieje są tak jakby poczekajką przed głównym lanem, który, taka fajna wiadomość, raczej już jest zaplanowany przed przerwą wakacyjną. Dobra, nie przedłużając, przejdźmy do losowania zwycięzców konkursu. Gotowi? Zwycięzcą został Dominik Biedrawa. Gratulujemy. Skontaktujemy się z Tobą. I co jeszcze mogłabym Wam powiedzieć? Tutaj znajduje się link do naszej strony internetowej, na którym będziemy na bieżąco wstawiać posty, różne wydarzenia, które będziemy prowadzić. Tutaj znajduje się link do naszego Twitcha, na którym będziemy streamować na żywo wszystkie mini turnieje, jak i główne lany. Dzięki bardzo za wysłuchanie naszego oświadczenia. Tam. Trzymajcie się ciepło, pa!